Zielonogórscy seniorzy wiedzą, jak i gdzie świętować. Swoje coroczne święto, czyli Dzień Seniora. Kolejny już raz obchodzili bowiem w pełnej egzotycznych roślin zielonogórskiej palmiarni. Były życzenia, rozmowy przy kawie i słodkościach, a na wieczór zaplanowano nawet tańce. Bo jak mówią zielonogórscy seniorzy, aktywność to najlepszy sposób na emeryturę. Jakie zatem formy aktywności zielonogórscy seniorzy lubią najbardziej?
Pracuję bardzo dużo. Praca. Praca, sport, no biegam, dokarmiam zwierzęta w lesie, to już z tego mnie sąsiedzi znają. Co jeszcze mogę powiedzieć? No, przede wszystkim praca. Dużo pracować, chodzić, spacery długie.
Czytam, rozwiązuję krzyżówki, w komputerze gram, 95 lat. Komputer w ogóle z brydża, przede wszystkim brydża gram.
Nasuwa się także pytanie, czego młodsze pokolenia mogą pozazdrościć seniorom.
Młodzi mogą im zazdrościć bardzo często kondycji krzepy i oczywiście też znajomości życia, bo tak naprawdę to oni przeszli bardzo dużo. Jest wiele rzeczy, których my w ogóle nie mieliśmy okazji w swoim życiu doświadczyć, a oni doświadczyli, część z nich doświadczyła wojny, część z nich doświadczyła głodu po wojnie, więc to są rzeczy, o których my tak naprawdę możemy usłyszeć tylko i wyłącznie od nich w formie opowiadań.
Dodajmy, że zielonogórscy seniorzy okazję do świętowania mają dwa razy w roku. Pierwsza z nich to właśnie Dzień Seniora, druga to Dzień Pionierów.